Witam kochani, co dla Strzelca na kolejny miesiąc? Zobaczmy. Strzelec, jakie energie tutaj na kolejny miesiąc lipiec? Zrobimy kartę rady na koniec i zrobimy jeszcze z każdym znakiem zodiaku, jeżeli chodzi o miłość. Hmm. Ojejku, ojejku. U Strzelca chyba się dzieje. Po ciszy jakby tutaj, kurczę, była jakaś cisza i coś się wydarzyło, ale nic nie mówię. Dobra, może to były karty dla mnie. Coś się może wydarzyło. Cóż dla Strzelca na kolejny miesiąc. Strzelec wie, czego chce. Tak jakby. Nawet może być tak, że jeżeli jesteście mężczyzną, przywozicie dziecko w lipcu na wakacje też. Natomiast strzelec idzie jak burza do przodu i strzelec wie, czego chce. Nawet tutaj są jakieś fajne początki już jakby w głowie macie, co wy byście mogli zrobić i jak i kiedy. Co dla strzelca? No pewnie, że tu są zmiany. Zmiany, zmiany, zmiany i jeszcze raz zmiany. Nawet może, wiecie co, pokazuje mi się taka sytuacja, że jesteście z kimś zdecydowani. Jakby tutaj na coś. Hmm. Teraz tak, albo strzelec idzie do nowej pracy i w lipcu już ma początki takiej fajnej równowagi, czyli posze-, poszliście do pracy nowej i okazuje się, że wszystko jest w tej pracy tak jak trzeba, tak? Tu w zgodzie ze sobą mm, poczyniliście jakieś kroki, ale wcześniej pokazuje się jeszcze początek, sam początek lipca, to tu są jeszcze jakieś zmiany, tak? Natomiast tu mam w ogóle jakby nową pracę albo we dwoje razem decyzja, bo, bo uważacie, że ta osoba może Wam bardzo dużo dać. Boże, jak piękne karty macie. No rewelacja, słuchajcie. Może być tak, że jeżeli jesteście z kimś w jakiejś znajomości, to tu się pokazuje, że decydujecie się na to, żeby być razem. Jak najbardziej. Wspólne plany. Najpierw jest decyzja, potem ktoś jeszcze, jak jesteście razem, tutaj to się pokazuje, że na koniec lipca jakby wychodzi z jakąś propozycją, nawet jakąś grubszą, większą propozycją bycia razem, coś takiego. Przy tych planach jest jakby, nie wiem, zamieszkajmy razem, coś takiego. Kobieta może się trochę sprzeciwiać, może, bo ona chce tutaj, pokazuje się żyć też po swojemu, tak? Nie chce jakby przewrócić swojego życia do góry nogami. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że no karty macie rewelacyjne. Przede wszystkim zaczyna się od zmian.
które w ogóle przynoszą Wam bardzo dobre rzeczy w tym lipcu. Tutaj są zmiany, w zgodzie ze sobą postępujecie, bo tego chcecie tak naprawdę, bo czujecie, że to jest dla Was dobre. Albo idziecie do nowej pracy tutaj i jakby pokazuje się, że fajnie, wszystko się rozwija w tej pracy, jest równowaga, pieniądze są dobre, albo wy tutaj decydujecie się naprawdę we dwoje razem, bo chcecie tego samego. Przepiękna równowaga jest przy ludziach tutaj. To może być nawet obdarowywanie się prezentami z tej, na tą okoliczność, że tutaj postanowiliście. Naprawdę jedna osoba robi tak dużo dla drugiej i to jest wszystko pięknie wyrównane. Plany wspólne. Natomiast mężczyzna jakby decyduje się coś zaproponować więcej, a kobieta na koniec lipca mówi nie, ja nie jestem jeszcze gotowa na tak dużą przemianę. Ja jeszcze muszę pomyśleć, może się zastanowić. Ja jednak nie chciałabym, żeby to wyglądało tak do końca, jak ty chcesz. Tutaj ona tak naprawdę komunikuje konkretnie, że ona też robi w życiu coś, co jej przynosi jakby satysfakcję i chciałaby się tego trzymać. Karty macie rewelacyjne. Strzelec idzie po prostu jak burza w życie i ma dużo tak jakby nowych planów, ale jeden pokazuje się wyjątkowo dobry. Tak jakbyście już coś zapoczątkowali, robi-, z-, zaczęli coś robić w tym kierunku i wiecie, że to będzie dobry pomysł. Zmiany dlaczego są tutaj? Mm, bo nie mogliście się zdecydować wcześniej. Długo rozmyślaliście, podej-, próbowaliście podjąć decyzję, nie było wam to dane, ale przyszły do was jakieś dobre wiadomości. I to też odmieniło. Dlaczego wy tutaj i w zgodzie ze sobą? Dlatego, że tu jest całkowita zmiana zdania i zaczęcie, zaczęliście myśleć inaczej. Jakieś etapy w waszym życiu dobiegły końca, a przynajmniej jeden, jakiś bardzo poważny etap dobiegł końca. Zmieniliście zdanie, zmieniliście swoją postawę, wy teraz postępujecie w zgodzie ze sobą. W ogóle mnie to tak cieszy, że nawet nie wiecie. Jak widzę tak piękne karty. Cudowne karty macie, po prostu. Wszystko, co tutaj wcześniej się pokazuje, to wiadomo, że też troszeczkę jakiś, e, kosztowało was tutaj, e, myślenia, dylematów i tak dalej, ale wy tak pięknie wychodzicie tutaj na prostą, że się w głowie nie mieści. No i pokazuje się na pł- i przykrość, i nie wiedzieliście, co, co zrobić, ale tu się pokazuje albo nowa praca, albo we dwoje razem, tak na poważnie. I teraz czemu równowaga się tutaj pokazuje? Bo jeżeli byliście w jakiejś relacji, w jakimś związku, to to było takie błądzenie trochę we mgle. Mm, ktoś postanowił rozpocząć tutaj naprawdę fajny nowy początek i stąd bierze się tutaj równowaga, nawet obdarowywanie prezentami, tak? Że ty mi dałeś to, to ja pomyślałam, że kupię ci coś takiego i przepięknie. Plany przyszłościowe w ogóle. W związku z tymi planami przyszłościowymi mężczyzna wychodzi tutaj jeszcze z jakąś propozycją.
Dlaczego plany przyszłościowe? Bo ta miłość jest tego warta. Proste. <laughs> Nic, nic dodać, nic ująć. Bo ta, uważacie, że ta miłość jest tego warta. Być może ona jest inna też niż poprzednie, bo tu się pokazuje wiara w tą miłość, po prostu, że mm, to ludzie nie, tu ludzie mogą mieć tendencję tutaj do mm, wybierania naprawdę kogoś na dłużej, nie jakieś takie krótkie miłostki, romanse czy coś w tym stylu, dlatego że mam bardzo dobrą energetykę, mam bardzo dobrą, wiecie, energię taką stabilną tutaj w tych kartach. Jeżeli poszliście do nowej pracy albo rozpoczęliście jakieś nowe projekty, to tu się wszystko pokazuje również obiecujące. Też jakieś decyzje Was to kosztowało, natomiast być może kroczycie właśnie w pracy również nową drogą, nową ścieżką. Możecie się rozwijać. Jeżeli chodziłoby o pracę, to pokazuje się, że robicie to, co lubicie robić, tak? No, mężczyzna tutaj wychodzi jakąś, z jakąś propozycją. Dlaczego? Mm. Teraz tak, kobieta może być, mieć jakąś firmę albo działać na, wiecie, na własnej, na własnych płaszczyznach, jeżeli chodzi o interesy. Też tutaj wychodzi z propozycją, być może kobieta wcześniej nie wiedziała, co zrobić z jakimiś swoimi finansowymi sprawami, no bo sama nie była pewna, co to z tego wyniknie i co to będzie, bo dużo takiego rozchwiania pokazuje się w ogóle wcześniej, tak? Natomiast w lipcu wszystko jest klarowne. I mężczyzna wychodzi jakby z propozycją, żeby chyba kobiecie ułatwić jakieś decyzje. Natomiast ona się tutaj trochę sprzeciwia, ale bez nerwów, bez takich rzeczy. Dlaczego? Hmm. Ona nie chce, żeby było tak jak kiedyś w jej związku. Hmm. Ona chce, żeby było inaczej. Bo się pokazuje, że nie wiem, z jakichś powodów y, związek, który przeżyła wcześniej, był trudny i ona nie chce, żeby było tak jak w innym związku. A ta propozycja, z którą wychodzi mężczyzna, tak jakby <clears throat> poniekąd dotyczyła podobnych spraw. Y, ona chce być szczęśliwa, tu się pokazuje, ale w swój własny jakby sposób też. Troszeczkę na własnych warunkach, ale tutaj nie mam nic, co by mówiło o tym, że ktoś się na coś nie zgadza, tak? Tu mężczyzna słucha kobiety, a kobieta mówi też otwarcie. Bardzo fajnie, tu w ogóle dużo serca jest, rewelacja. Po prostu raz na x czasu się zdarzają takie karty. Lipiec macie przepiękny. Dobra. Zobaczmy, jaka jest rada na tą sytuację. Chociaż w ogóle nie powinnam dać żadnej rady, bo wy sobie świetnie radzicie. Jaka jest rada? Słuchać mężczyzny. Tu się pokazuje bardziej rada dla kobiety. Teraz tak, radą dla mężczyzny będzie, tak, żeby nie było jakiejś niejasności w waszych sprawach finansowych, o których kobieta nie będzie wiedzieć. Tak? Żeby nie było tak, że wy pewne rzeczy ukrywacie. Ma, prowadzicie może jakąś działalność, czy robicie jakieś interesy, czy w pracy jest coś nie tak E, I wy o niej, i wy tego nie mówicie kobiecie. Nie, tu się pokazuje, bądź szczery, mów też o finansach, mów o pracy, mów otwarcie. Natomiast radą dla kobiety jest tak naprawdę to, żeby tego mężczyzny słuchać i żeby tak naprawdę wspierać go w finansach. Jaka jest rada? E, on ma być głową rodziny, tak? On, by ma, on ma być w energii męskiej. Nie wy jako kobieta, tylko on ma być w energii męskiej i on ma mm, spełniać się w tej energii męskiej. Tu trzeba po- pozwolić mężczyźnie tak naprawdę, żeby robił, żeby był mężczyzną. Bo wiecie, my mamy ten problem, my kobiety mamy problem szczególnie w tych czasach, tak, że my chcemy być drwalem, my chcemy zarabiać pieniądze, my chcemy chodzić na siłownię i my tracimy, zatracamy gdzieś tą żeńską energię. E, dajcie mężczyźnie, tak? Tu się pokazuje, żeby on się nie czuł odsunięty od pewnych rzeczy. Dajcie mężczyznom, mężczyźnie być mężczyzną. Taki przekaz dla strzelca. Zobaczymy strzelca z każdym znakiem zodiaku. Strzelec z każdym znakiem zodiaku. Strzelec z barankiem. Pogonicie najprawdopodobniej tutaj kogoś, kto dużo mówi, a mało robi. Pojawia się w waszym życiu być może raz na jakiś czas. Pogonicie taką osobę w lipcu. Strzelec i byk. Oj, tutaj są duże szanse. Tu zamykacie coś bardzo gwałtownie, bardzo szybko, być może jakąś znajomość. Mm, dlaczego? Mam wrażenie, że dla was są ważniejsze. Dlatego, że tu nie ma ślubu, nie ma jakiejś deklaracji bardzo możliwe, albo są ważniejsze dla was mm, jakieś szanse, które możecie, jakieś sytuacje, jakieś szanse, z których możecie skorzystać w życiu. Ha, bo tu macie powrót do przeszłości. Tak jakby. Macie powrót do przeszłości, to daje wam szansę, dlatego tu odcinacie, zamykacie coś, jakąś relację, bo mówicie bardzo konkretnie, trzaskacie drzwiami. To nie znaczy, że jest pozamiatane w tej relacji. To znaczy, że postawiliście, być może jesteście górą w tej chwili. Strzelec i bliźnięta. Hmm. Bardzo możliwe, że ktoś ma rodzinę, bo tu się pokazuje, że ktoś z kimś gdzieś pisze albo spotyka się, ale ci ludzie są na odległość. Natomiast ktoś tutaj wybiera raczej moim zdaniem rodzinę. Hmm. Bo być może, jeżeli wy jesteście w jakiejś, tu się pokazuje typowo trójkątowy, trójkątna taka sytuacja. Jeżeli wy z kimś tam sympatyzujecie, będąc, mając relację, albo ktoś sympatyzuje z wami, mając relację, to pokazuje się, że ta relacja już nie wygląda tak jak na początku i ktoś wybiera rodzinę. Hmm. Strzelec i rak.
Hmm. Są pewne sprawy przy mężczyźnie, o których y, jakby nie wiecie. Może chcecie się y, wymiksować z jakiejś tutaj relacji albo jakiegoś związku, natomiast nie możecie sobie na to pozwolić, bo mężczyzna tutaj jakby mm, jest decyzyjny, jeżeli chodzi o finanse. Natomiast może być taka sytuacja, że jeżeli jesteście mężczyzną, to tutaj, nie wiem, ktoś wam o czymś, kobieta wam o czymś nie mówi do końca. Hmm, wy ją tutaj blokujecie. Dlaczego? Też może być taka sytuacja, że po świętowaniu, że ktoś poszedł gdzieś, świętował, ucztował, yy, imprezował i coś jest po tej imprezie, coś po tym ucztowaniu się ciągnie za ludźmi, jakaś, nie wiem, atmosfera zła, że mężczyzna być może czuje, że kobieta w lipcu nie mówi mu prawdy. Tak jakby. Może być tak, że kobieta myśli tutaj, żeby jakoś wyjść z tej znajomości czy relacji, ale blokują ją jakieś finanse mężczyzny. Strzelec i lew. Strzelec idzie tutaj po prostu jak burza, mm, powiem wam szczerze. Strzelec sobie kogoś upatrzył, strzelec się być może z kimś spotyka i strzelec idzie tutaj jak burza. Tak? Strzelec i lew. Dlaczego? Tu są zaznaczone jakieś granice przede wszystkim. Zostały zaznaczone granice po to, żeby strzelec najprawdopodobniej mógł pójść. Nie wiem. Tu pokazują mi się takie karty, że zostały postawione granice i strzelec idzie po coś nowego. Tak jakby strzelec już spotykał się z kimś. Mm, to bardzo dobrze rokuje. Strzelec i panna. Najpierw przyjdzie propozycja i dobre wiadomości, a potem to wszystko runie w lipcu. Tak jakby się miało nie odbyć. Coś, co było już zamknięte, coś, co było pozamiatane. Nagle się okazuje, że ktoś decyduje się jednak spotkać, jednak porozmawiać, po czym zmienia zdanie. E, więc tu się na pewno ucieszycie, bo tu się pokazuje, że są radosne wiadomości, że ktoś tam odezwał się i tak dalej. Myśleliście, że już nic z tego. I tu się pokazuje, mogło być nawet jakieś umawianie na jakieś spotkanie, to jakby jest bardzo ważna sytuacja w lipcu dla was i nagle ktoś zmienia zdanie i na to spotkanie nie idzie. Strzelec i waga. Są wspólne plany, jakby. Ktoś decyduje się tutaj na jakiś wspólny plan. Chociaż to jest trudne bardzo w lipcu, bo pokazują się braki, pokazuje się, że ktoś miał jakiś problem w głowie z całą tą sytuacją. Mimo wszystko dochodzi do wspólnego planu jakiegoś tutaj. Nie wiem, czy wynajęcia mieszkania, czy zamieszkania razem, czy do wyjazdu gdzieś. Mimo wszystko dochodzi do takich planów. Strzelec i skorpion.
Hmm. Ludzie sobie tutaj wybaczyli i powrócili do siebie, natomiast nic się nie zmieniło w tej relacji. Uświadamiacie sobie, tutaj raczej mężczyzna wyszedł z propozycją, powróciliście do siebie, do kontaktu, do relacji, do związku, ale nagle okazuje się w lipcu, że nic się tak naprawdę nie zmieniło. Jest tutaj jakaś ciężkość, jest tutaj jakiś cały czas trudność w tej relacji. Jedna osoba bardzo chce, druga się praktycznie nie stara. Strzelec ze strzelcem. Hmm. Kobieta tutaj postanowi coś zadziałać, powie dosyć, basta, ja tak nie chcę. Z tego powodu tu się pokazuje, że albo kobieta będzie przeżywać przykrość, e, dlatego że tak postąpiła, albo mężczyzna będzie przy, przeżywał dużą przykrość. Dlaczego? Dlatego, że tu są, co jakieś sprawy są, albo jest toksyczność, albo są nałogi, dlatego być może kobieta powie, słuchaj, dosyć, albo przestaniesz to czy tamto, albo po prostu się rozstajemy. To jest duża przykrość, bo kobieta jakby zaznaczyła tutaj właśnie, e, powiedziała, zaznaczyła jakieś granice, o czymś zdecydowała, powiedziała, że nie chce w ten sposób. E, lipiec. Strzelec i koziorożec. Kobieta się obrazi na pewno w lipcu i nie będzie wiadomo, co zrobić z tą sytuacją. Kobieta nie będzie spuszczała stonu. Ona jest pewna jakiś tutaj. Mm. Jeżeli mężczyzna jest tutaj niezdecydowany w lipcu, w tym połączeniu, bo uważa, że to nie ma sensu, że to się nie uda i tak dalej, kobieta jakby mm, odwróci się i nie będzie mężczyzny pocieszać albo nie będzie przekonywać. Ona po prostu raczej uniesie się honorem. Hmm. Bo uważa tak jakby, albo mężczyzna, albo kobieta uważa, że nie, nie bardzo jest o co walczyć, że tutaj ta walka, to trzeba by było zawalczyć o ten związek, a to chyba jest z góry skazane na jakąś porażkę. Tutaj jedna z osób będzie tak myśleć. Strzelec i wodnik. Duży przypływ, przepływ informacji, tak jakbyś, yy, pokazuje się sytuacja, że dużo z kimś jakby piszecie, dużo rozmawiacie. Hmm, dlatego, że tak, po pierwsze kobieta może mieć dom i rodzinę. E, po drugie, jesteście bardzo możliwe, że osobno, kobieta może nawet wychowywać sama dzieci. Tu jest na odległość jakby, komunikowanie się, rozmawianie. Natomiast coś się bardzo zmieni tutaj. Hmm. Nie będzie propozycji. Dlatego ktoś zrezygnuje z tego, z tej komunikacji tutaj najprawdopodobniej, bo karty pokazują, że nagle coś się bardzo gwałtownie zmieni. Tu jest, pokazuje przepływ informacji, mm, tylko że przy kobiecie pokazuje się, że ona czeka na jakąś propozycję, która nie przychodzi i dlatego to tak odmieni w pewnym momencie sytuację, że ona chyba stwierdzi, że ona już nie chce czekać. E, teraz tak. Mm, strzelec i ryby.
Piękna, wielka miłość, tak Wam powiem, która dodaje odwagi, dodaje skrzydeł. Wcześniej pokazuje się, ludzie kłócili się, nie mogli się dogadać. Tu się pokazuje, że wszystko wraca do normy, wszystko jest dobrze, tak? Bo tutaj ta miłość jednak dodaje odwagi. Ja Wam w ogóle życzę, żeby Wam zawsze miłość dodawała odwagi, skrzydeł, bo tak się tutaj pokazało w tych kartach. Miłość, która dodaje skrzydeł, która powoduje, że jesteśmy odważni, że jesteśmy silni, że wiemy, po co żyjemy. Tak w lipcu tutaj macie po kłótniach. Tyle dla Strzelca.